Siema widzowie, z tej strony Gang Warzywny 490 i dzisiaj testujemy napój bogów, czyli Carrfour Energy Drink o smaku mojito. Wiem, że zapierdalam kurwa jak Speedy Gonzales. Szybciutko mówię. No i według mnie to powinien być film, który na naszym kanale powinien być jako pierwszy, bo po prostu no pijemy ten napój od ponad 2 lat i dalej nie jest... Nie, cena się podniosła, no ale dalej to jest niewielka, niewielka cena jak za... No jak sami widzicie, no kształt tej butelki jest idealny, żeby no usiąść. Więc no, po prostu feature'ów jest bardzo dużo w tej butelce, nawet ciężko to wymienić. Sama butelka już jest po prostu... A co dopiero smak? Co o smaku? No właśnie. Trzeba przetestować dla was widzowie, żebyście wiedzieli, co jest dobre, a co złe. Jestem kurwa tutaj wyrocznią.
No kurwa. Daj mi to łyżkę mojki.
Wyczuwam nuty.
Tylko dobrze trzymaj.
Dobrze, trzymaj Tomek, elegancko, dobra.
Wyczuwam nuty naprawdę dobrej mięty, dobrej mięty.
No jak doi, no weź mi to kurwa nie zjesz.
Ale to jest moje.
Mojka jest niepowtarzalna, to jest ta limonka chemiczna, taka wystrana z dupy Menela, coś innego.
To prawda. Ciężko to po prostu inaczej określić niż po prostu napój bogów, bo jak mam powiedzieć, to trzeba wyróżnić nuty smakowe. A jak w każdych profesjonalnych testach przebija się po prostu smak naprawdę dobrze wykomponowany, dobrej mięty, taka chemiczna w kurwę, smakuje jak, nie wiem, jak wyjęta z pizdy terasa, kurwa, wyrzuta.
A i pamiętajcie, nie kupujcie nigdy klasycznie, bo to jest gówno totalne.
No ale właśnie o to wchodzi. Tak, jakby no klasyk, no jakby
Tylko mojito, inaczej
Tylko mojito.
tylko mojito, no.
mówimy na to mojka.
Mojeczka.
I nie kupujcie na pewno mojito w puszce, bo to w ogóle nie smakuje jak prawdziwe, to
Tak, mojito w puszce nie smakuje. Zbyt naturalne i... Oj.
no niższy smak po prostu. Kubki nasze smakowe będą jeszcze skażone.
Niższy smak. Chujnia po prostu, no co ja mam powiedzieć? To jest zajebistość w płynie, skurwysynie.
10 na 10.
No 10 na 10.
Kto jeszcze chce?
Ja oceniam tak 7 na 10.
Co?
No normalnie, no tak smakuje, jest normalna taka mojka, ale wolę... Dajcie mi się, co się tak kurwa patrzycie, cwaniaczki.
Dobra.
Dobra.
7 na 10, a teraz ty?
10. Pewnie, po prostu pewny 10 nawet.
Ja też 10.
Gdybym dał się więcej, to bym dał więcej.
Tylko do tego testu brakuje jeszcze Kodosa. Chciałbym tylko dodać.
Tak, kodosika brakuje.
No właśnie, Kolos niestety, no po prostu siedzi na klatce i pilnuje.
Pilnuję klatki.
A zapomniałem golem, kurwa.
A widzowie, czekajcie, bo teraz muszę zlikować adres Kodosa. Warszawa.
Okej, dobra, teraz jeszcze... Jakieś przebitki zrób.
Wiem, że trochę cringe'owo, ale no... To taki kodosowy żart był.
Dobrze, widzowie, takim pozytywnym akcencikiem. Jak widzicie, też bardzo klasa jest świetna.
Pamiętaj, tylko mojito, nigdy
Nie no. Kurwa.
I ważne, żeby
klasyczny.
Oj, to przykleja i śliną kodosa.
jeżeli zobaczycie coś takiego, na energetyku, to znaczy, że to jest dobry energetyk. Jeżeli jest klasa E, albo, dobra, może być jeszcze klasa E albo D.
Nie, jak jest A, to jest najgorsze, a jak jest E, to jest...
Jak jest A, to po prostu nie pijcie tego gówno.
No.
Dobrze, widzowie, filmik już trzeba zakończyć, bo to naprawdę nie może być za długo, bo nie możemy się...
Zaraz tylko co z Poseidona, Tomeczek?
O kurwa. Kurwa.